Mamy bardzo dobrą wiadomość dla mieszkańców gminy Podgórzyn. W tym roku nowy blask zyska ulica Sudecka.
To jest odcinek blisko 2,5 kilometrowy od skrzyżowania z drogą wojewódzką 366 na wysokości Pałacu Spisz aż do samego końca obszaru zabudowanego do granicy z działką leśną.
W Starostwie Powiatowym 28 lutego podpisana została umowa na przebudowę drogi powiatowej w Miłkowie. Wykonawcą zadania będzie konsorcjum firm Jeleniogórskie Przedsiębiorstwo Robót Drogowych oraz firma COM-D.
Jeśli chodzi o umowę, którą dzisiaj podpisaliśmy, umowa zawiera wzmocnienie konstrukcji drogi powiatowej od drogi wojewódzkiej po wyjazd na drogę leśną. Będzie tam nowa nawierzchnia, odwodnienie, uporządkowanie gospodarki wodnej, jeśli chodzi tutaj o części murów.
Będą progi zwalniające, których nie było, a o które mieszkańcy od wielu lat prosili. Będzie oczywiście oznakowanie poziome, pionowe. Będzie częściowa również regulacja koryta rzeki, wzmocnienie skarpy koryta rzeki, bariery bezpieczeństwa. No, Miłków zmieni się bardzo na plus, co mnie osobiście bardzo cieszy.
Zakończenie prac planowane jest we wrześniu.
Wartość całego zadania to 4 748 000, wkład własny powiatu ponad 230 tysięcy złotych. Cieszę się bardzo, bo pozyskaliśmy ponad 95% środków zewnętrznych z programu inwestycji strategicznych.
To nie jedyna inwestycja, jaka w najbliższym czasie realizowana będzie w powiecie karkonoskim.
Jesteśmy po przeprowadzeniu postępowania przetargowego na remont mostu na drodze powiatowej w kierunku do Miłkowa. Jest to polder nad polderem zalewowym suchym w miejscowości Mysłakowice. Mamy aż 11 ofert. W tej chwili dokonujemy czynności sprawdzających. No i myślę, że już w najbliższym czasie również wyłonimy wykonawcę, podpiszemy umowę i przystąpimy do całkowitego remontu, całkowitej przebudowy tej właśnie przeprawy. No będziemy mieli jakby całość drogi wyremontowanej. Przypomnę Państwu, niedawno zamknęliśmy proces przebudowy drogi powiatowej Mysłakowice-Miłków. Wybudowaliśmy rondo w Mysłakowicach, teraz dochodzi nam polder zalewowy, no i droga w Miłkowie.
O postępach wspomnianych inwestycji będziemy informowali Państwa na naszej antenie.